Zadanie piętnaste. Informator maturalny matematyka dwa tysiące dwadzieścia cztery na dwa tysiące dwadzieścia pięć. Zadanie zamknięte za dwa punkty. Dana jest liczba x równa a odjąć i w nawiasie pierwiastek z trzech odjąć pierwiastek z dwóch do potęgi drugiej, gdzie a należy do liczb rzeczywistych. W rozwiązaniu zadania uwzględnij fakt, że liczby pierwiastek z dwóch, pierwiastek z trzech oraz iloczyn pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z trzech są niewymierne, a ten iloczyn to inaczej pierwiastek z sześciu. Dokończ zdanie. Zaznacz dwie odpowiedzi tak, aby dla każdej z nich dokończenie zdania było prawdziwe. Liczba x jest wymierna dla i mamy sześć odpowiedzi do wyboru. Zanim będziemy wybierać te właściwe, to najpierw przekształcimy sobie naszą liczbę x zgodnie ze wzorem skróconego mnożenia na kwadrat różnicy. Wzór tutaj widzimy, a w tablicach matematycznych to strona numer siedem. Nasze a i b to a to pierwiastek z trzech, a b to pierwiastek z dwóch. I zgodnie ze wzorem będziemy mieć x jest równe, a przepisujemy minus i w nawiasie kwadratowym zapisujemy a do potęgi drugiej, czyli pierwiastek z trzech do drugiej, odjąć dwa a b, czyli minus dwa razy pierwiastek z trzech razy pierwiastek z dwóch i dodać b do drugiej, czyli pierwiastek z dwóch do potęgi drugiej i zamykamy nawias kwadratowy, czyli x jest równe. Nadal przepisujemy a, odjąć i w nawiasie okrągłym obliczamy wewnątrz. Pierwiastek z trzech do potęgi drugiej to jest trójeczka, bo pamiętamy, pierwiastek kwadratowy i wykładnik drugi nam się skraca. Odjąć dwa. Pierwiastek z trzech razy pierwiastek z dwóch to zgodnie z tym tutaj to będzie pierwiastek z sześciu i tutaj znowu sytuacja z poprzedniego naszego obliczania będzie samo dwa. Czyli x równa się, a przepisujemy, pozbywamy się nawiasu, zmieniając znaki na przeciwne, czyli minus trzy, dodać dwa pierwiastki z sześciu i odjąć dwa. I redukcja wyrazów podobnych, czyli a nadal przepisujemy, minus trzy minus dwa to jest minus pięć i dodać dwa pierwiastki z sześciu. Czyli nasza liczba x wygląda w ten sposób, będziemy ją wykorzystywać do naszych odpowiedzi. Czyli zaczynamy od odpowiedzi A. Gdyby a było równe pięć, czyli tu podkładam piątkę, pięć minus pięć, dodać dwa pierwiastki z sześciu równa się. Uprości nam się, um, uproszczą nam się piątki, czyli zostanie dwa pierwiastki z sześciu. Czy jest to liczba wymierna? No nie, jest to liczba niewymierna, czyli nie jest.
Sprawdzamy dalej. Odpowiedź B. W odpowiedzi B A jest zapisane w taki sposób, no to wpisujemy pierwiastek z dwóch minus pierwiastek z trzech do drugiej, dodać trzy dziesiąte, dalej wpisujemy minus pięć, dodać dwa pierwiastki z sześciu. No i znowu mamy do użycia wzór skróconego mnożenia, ten, który przed chwilą używaliśmy. Spróbujemy go sobie w taki szybszy sposób rozpisać. Pierwiastek z dwóch do potęgi drugiej to wiemy, że to jest dwa, odjąć dwa razy pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z trzech to będą dwa pierwiastki z sześciu i dodać pierwiastek z trzech do drugiej to trzy. I przepisujemy dodać trzy dziesiąte minus pięć, dodać dwa pierwiastki z sześciu i znowu redukcja wyrazów podobnych, minus dwa pierwiastki z sześciu i plus dwa pierwiastki z sześciu to się nam uprości. dwa dodać trzy i minus pięć to też nam się uprości, zostanie trzy dziesiąte. Czy trzy dziesiąte jest liczbą wymierną? Liczba wymierna to taka, którą można zapisać w postaci ułamka zwykłego czy też dziesiętnego. Tu jest ułamek dziesiętny, czyli jest. Jest to liczba wymierna, czyli mamy pierwszą odpowiedź, odpowiedź B. Sprawdzamy dalej. Odpowiedź C. A równa się sześć, czyli sześć minus pięć dodać dwa pierwiastki z sześciu. sześć odjąć pięć to jest jeden, dodać dwa pierwiastki z sześciu. Jest to liczba wymierna? No nie jest. Nie jest. Sprawdzamy dalej. Sprawdzamy sobie odpowiedź D. Czyli w miejsce A podkładamy minus dwa pierwiastki z sześciu, dodać dwanaście i pięć dziesiątych, minus pięć, dodać dwa pierwiastki z sześciu. I znowu redukcja wyrazów podobnych, minus dwa pierwiastki z sześciu, dodać dwa pierwiastki z sześciu, to się nam wyruguje. dwanaście i pół odjąć pięć to jest siedem i pół. siedem i pół jest to e, liczba dziesiętna, czyli jest to ułamek, czyli jest to liczba wymierna, czyli jest. I zaznaczamy drugą właściwą odpowiedź D. No dalej już nie sprawdzamy, ponieważ już właściwe mamy, więc zadanie możemy zakończyć.